OPTA-TECH jest marką grupy Creative Solutions. Zajmujemy się optyką, optyką mikroskopową, a od niedawna, po spotkaniu Adama Weissa, nie tylko optyką mikroskopową, również technologiami bardziej zaawansowanymi.
W D I zajmuje się głównie produkcją mikroskopów adresowanych do zastosowań w przemyśle, szczególnie w przemyśle produkcji monitorów i telewizorów ciekłokrystalicznych.
Najbardziej znani jesteśmy z mikroskopów stereoskopowych, dlatego że nasze podejście jest takie, oferujemy urządzenia modułowe, a ponieważ jesteśmy producentem, to wiele rzeczy robimy pod specyficzne potrzeby klientów, czyli nie, to nie jest firma, która sprzedaje gotowe produkty katalogowe. My mówimy, że my szyjemy mikroskop na potrzeby klienta.
Największych klientów mamy w Korei Południowej, to jest Samsung i L G. Sprzedajemy mnóstwo urządzeń do Tajwanu, Japonii i mainland China.